Witajcie, nazywam się Marcin Dziewiątkowski. Jestem kierownikiem działu wsparcia technicznego firmy ac-s.a., producenta instalacji marki STAG. Opowiem Wam o komponentach instalacji gazowej, ich roli oraz sposobie montażu. Zacznijmy od pierwszego komponentu gazowego, jakim jest wielozawór. Rola wielozaworu w systemie to kontrola poziomu paliwa, dostarczenie paliwa gazowego za pomocą rurki ssącej do pozostałych komponentów systemu, element, który odpowiada za odpowietrzenie komory wielozaworu i bardzo istotne funkcje, oczywiście kwestie bezpieczeństwa, czyli zabezpieczenie przepływu paliwa gazowego za pomocą elektrozaworu, który się znajduje tutaj, zawór termiczny, który odpowiada za kontrolę temperatury paliwa gazowego, zawór mechaniczny, którym możemy mechanicznie włączyć lub wyłączyć przepływ paliwa gazowego. Dodatkowo w systemie wraz z wielozaworem mamy też czujnik poziomu paliwa gazowego. Co jest istotne w przypadku tego czujnika, to jego prawidłowa pozycja montażowa. Musimy dobrać tak odpowiednio pozycję montażową, żeby czujnik poprawnie wskazywał w całym zakresie poziomu paliwa. Kolejnym elementem systemu to wlew paliwa gazowego. Wlew paliwa gazowego odpowiada za dostarczenie paliwa gazowego w postaci ciekłej do zbiornika, a to, co jest istotne w tym systemie, to zawór, który zabezpiecza przed wypływem paliwa gazowego na zewnątrz. Zawór kulowy, który znajduje się w konstrukcji tego wlewu, zabezpiecza przed wypływem gazu na zewnątrz. Kolejnym elementem, który w systemie pełni ważną rolę, jest to elektrozawór. Ten elektrozawór pełni również kwestię bezpieczeństwa. On zabezpiecza przed przepływem gazu, ale znajduje się w komorze silnika. Tak jak elektrozawór w wielozaworze znajduje się bezpośrednio na zbiorniku, tak ten musi znajdować się w komorze silnika. Jeżeli chodzi o jego montaż, bardzo ważnym jest zapewnienie pozycji horyzontalnej tego zaworku, który znajduje się we wnętrzu tej cewki. We wnętrzu tej cewki jest tłoczek, który zabezpiecza przepływ paliwa gazowego. Włącza lub wyłącza ten przepływ w zależności od zapotrzebowania systemu. To, co jest istotne, jeżeli chodzi o kwestie montażowe, to jego pozycja. Dopuszczalne jest odchylenie od poziomu tłoczka elektrozaworu w pozycji maksymalnie do 90 stopni. Dlatego, że paliwo gazowe, które posiada w swojej strukturze zanieczyszczenia stałe, może spowodować zablokowanie tego tłoczka w sytuacji, kiedy montaż nastąpi w innej pozycji niż sugerowana. Komponent kolejny w systemie to reduktor.
Jeżeli chodzi o funkcję reduktora w systemie, paliwo dociera do reduktora z elektrozaworu. Reduktor ma za zadanie zmienić postać fazową tego paliwa gazowego. Tu w postaci ciekłej przekształca się w postać lotną. W tym procesie musimy dostarczyć do reduktora dodatkowe ciepło. Dlatego reduktor jest podłączony do układu chłodzenia silnika za pomocą tych dwóch króćców, żeby w tym procesie dostarczyć odpowiednią ilość ciepła do procesu przemiany paliwa gazowego z postaci ciekłej na lotną. Jeżeli chodzi o montaż tego elementu, bardzo ważne jest to, żeby zapewnić mu odpowiednią pozycję. Dopuszczalna jest pozycja każda inna niż odchylenie zaworu regulacyjnego do dołu. Co to znaczy? To znaczy, że reduktor może być zamontowany w tej pozycji lub każdej innej, niedopuszczającej do tego, żeby zawór był skierowany do dołu. Tu podobnie jak w elektrozaworze mamy sytuację, że zanieczyszczenia, które znajdują się w gazie, w sytuacji, kiedy reduktor będzie zaworem regulacyjnym do dołu, te zanieczyszczenia mogą zablokować ten zawór. Dlatego ta pozycja musi być inna niż odchyleniem zaworu do dołu. Paliwo gazowe z reduktora przedostaje się do czujnika temperatury i ciśnienia gazu. To również bardzo istotne jest zachowanie odpowiedniej pozycji montażu tego sensora. Idealna jest sytuacja, kiedy pod maską ten czujnik można zamontować w pozycji pionowej, czyli dokładnie takiej, jak widzimy tu. W sytuacji, kiedy montaż wymusza odchylenie tego czujnika, podobnie jak w przypadku reduktora i elektrozaworu, ten czujnik możemy odchylić od pozycji pionowej do pozycji poziomej i sugerowane jest, żeby nie odchylać tego czujnika do dołu. Dokładnie identycznie jak w poprzednich przypadkach zanieczyszczenia paliwa gazowego mogą spowodować zablokowanie przepływu tego czujnika, zakłócić jego pracę. To oczywiście ma bezpośredni wpływ na działanie systemu. Z czujnika paliwo gazowe przedostaje się do wtryskiwaczy gazowych. To również bardzo istotne w przypadku wtryskiwaczy jest ich położenie. Zanieczyszczenia, które przedostają się przez filtr, mogą spowodować zakłócenia pracy tłoczków tych wtryskiwaczy. Sterownik gazowy za pomocą impulsów elektrycznych dobiera odpowiednią dawkę paliwa dostającą się do silnika. Dlatego też wszelkie zanieczyszczenia, które dostają się do wtryskiwaczy w sytuacji, kiedy pozycja montażowa wtryskiwaczy będzie inna niż pozioma, czyli dopuszczalna jest, podobnie jak w przypadku pozostałych komponentów, mocowanie tej listwy między pionem a poziomem. Inna pozycja spowoduje to, że gromadzenie się zanieczyszczeń będzie wpływało na jakość pracy tych wtryskiwaczy.
Sterownik gazowy. Tu również ma znaczenie charakterystyka jego montażu. Ponieważ jest to układ elektroniczny, musimy ograniczyć wpływ dostawania się wody do złącza elektrycznego, co może spowodować jego usterkę. Bardzo ważne również jest zlokalizowanie sterownika w komorze silnika. Unikajmy montażu w miejscach, gdzie narażony jest na przepływ wody lub nadmierne zanieczyszczenie pyłem. Sugerowane jest również to, żeby ten sterownik był daleko od źródła ciepła, czyli kolektora wydechowego czy innych mocno nagrzewających się elementów silnika. Najlepiej, gdyby znajdował się w pobliżu oryginalnych komponentów elektrycznych pojazdów, czyli sterowników, skrzynki bezpieczników lub akumulatora. A teraz przejdziemy do montażu komponentów na pojeździe samochodowym. Zacznijmy od wlewu paliwa gazowego. W przypadku tego pojazdu wlew paliwa gazowego znajduje się pod klapką wlewu benzynowego. Wlew paliwa gazowego zabezpieczony jest osłoną. Osłona służy w celu zabezpieczenia dopływu wody bądź innych zanieczyszczeń. W przypadku starszych pojazdów wlewy paliwa również często montowano w zderzaku. Dzisiaj najbardziej popularnym rozwiązaniem jest montaż wlewu paliwa gazowego dokładnie w miejscu, tam gdzie znajduje się wlew benzynowy. Następnie przejdźmy do zbiornika paliwa gazowego i wielozaworu. W tym pojeździe zbiornik zamontowany jest zbiornikiem toroidalnym. Jak widzicie, znajduje się w miejscu koła zapasowego i nie zajmuje dodatkowej przestrzeni bagażowej. Następnym elementem jest wielozawór. Tu wielozawór zamontowany jest w tej pozycji. Zajmuje się przekazywaniem paliwa do elementów instalacji gazowej. W przypadku montażu zbiornika LPG typu toroidalnego bardzo ważnym jest wypoziomowanie tego zbiornika. To znaczy, że on nie może być odchylony od poziomu w żadnej płaszczyźnie. W przypadku, gdy będzie odchylony, wówczas wskazania poziomu paliwa będą zakłócone. Paliwo gazowe w postaci ciekłej przedostaje się przewodem elastycznym do elektrozaworu. Następnie z elektrozaworu do reduktora, z reduktora w postaci gazowej do filtra, z filtra przedostaje się do czujnika i z czujnika do wtryskiwaczy. Jak widzimy, pod maską mamy zamontowany identyczny reduktor jak omawiany wcześniej. Jest to reduktor R02. W przypadku tego pojazdu jest zamontowany dokładnie w pozycji pionowej, podłączony oczywiście do układu chłodzenia i filtra fazy lotnej. Filtr fazy lotnej, który to widzimy dokładnie identyczny jak wcześniej omawiany STAG GF01 i z filtra do czujnika ciśnienia i temperatury gazu.
W przypadku tego auta, jak widzimy, czujnik temperatury i ciśnienia gazu zamontowany jest w pozycji poziomej. To zapewnia mu stabilny charakter pracy. Z czujnika paliwo gazowe przedostaje się do wtryskiwaczy gazowych. W przypadku tego auta mamy zamontowane wtryskiwacze gazowe AC W031, dokładnie takie same jak omawiane wcześniej. Wtryskiwacze gazowe znajdują się w pozycji pionowej, czyli optymalnej dla pracy systemu. Kolejnym elementem systemu omawianym wcześniej jest sterownik instalacji gazowej. W przypadku tego pojazdu sterownik, jak widzimy, znajduje się dokładnie zamontowany przy skrzynce bezpieczników i akumulatorze. To zapewnia nam bezpieczeństwo pod kątem zarówno wody, która może się znajdować w komorze silnika, jak i bezpieczeństwo termiczne, gdzie kolektor wydechowy znajduje się w odpowiednio bezpiecznej pozycji. Kolejnym elementem będzie przełącznik. Tu przejdziemy do wnętrza pojazdu. Przełącznik systemu. Ten element musi być zamontowany zgodnie z wymaganiami kierowcy, czyli głównie chodzi o jego widoczność i dostępność względem przełączania funkcji. W przypadku tego pojazdu zamontowany jest dokładnie tutaj i jak widzimy w tej chwili system informuje o poziomie paliwa, o statusie pracy bądź też o awarii. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.